Dzień dobry i witam serdecznie w Udawanym Gamingu. Ja jestem Awres, a to jest Medieval Dynasty. Z uwagi na to, że rozpoczął się nowy dzień, postanowiłem wybrać się do Gostowi w celu zebrania questów pobocznych oraz wykonania questa dla Alwina. Dobra, siemanko Batylda, dzień dobry, witam serdecznie. Widzę, że masz to, czego potrzebuję, tu mieszek z monetami, jest twój. Proszę cię uprzejmie, 60 monet, no kurde, pięknie. Dobra, plan jest aktualnie taki, by podejść do Alwina. <clears throat> No i przy okazji, jak skończymy misję u Alwina, to znaleźć kogoś, kto będzie mógł pracować w karczmie. Niemniej... Alwin, gdzie ty jesteś w ogóle, byczku? Gdzie ty się znajdujesz? Tutaj. Gdzieś. Aha, na polu. Okej. Cześć, Alwin. Siemasz. Widzę, że jesteś czymś podekscytowany. O czym tak intensywnie myślisz? Moglibyśmy zbudować cel łuczniczy. Chcesz pomóc? Jasne. Zignoruję to pytanie. Bez problemu załatwię nam słomę, ale przydałoby się trochę kłód i młotek, żeby go zbudować. Ech. Dobra, czy ja mogę zbudować młotek? Nie, brakuje mi kłody, okej. Siema, Alwin. <clears throat> Zebrałem wszystkie rzeczy. Trzymaj i co dalej? Znam dobre miejsce, żeby go zbudować. Chodź za mną. Ale mógłbyś biec. Byłoby miło. Sobie patyki chociaż pozbieram. Uuu, fajna tekstura. <laughs> Dobra. Szybki zapis, bo może być ciekawie, coś czuję. Siemasz. Tutaj będzie idealnie, co myślisz? No ta, spoko. Następnie poćwiczę strzelanie. Jeśli masz czas, możesz mi pokazać, jak to robisz. Jesteś w tym zdecydowanie lepszy. Czyli... Dobrze, więc mój uczniu, patrz i się ucz. Ale skąd ja mam wiedzieć? Aha, dobra, zrobimy tak. Tutaj i... To jest 20 metrów. Okej. Będzie 23, no niech stracę. Może jeszcze zanim ten, to zapiszę. Dobra.
O szlak. Ile ja mam tego ustrzelić w końcu? I tak to się robi. Gdybyś był tak skromny, jak jesteś celny. Okej, przede mną dużo nauki. Za jakiś czas po tym, jak trochę potrenuję, zorganizujemy turniej łuczniczy. No okej, spoko. Gdzie są moje wszystkie strzały? Tutaj. <clears throat> No i jedna gdzieś poleciała. No nieważne. Aha, poczekaj do następnej pory roku. No i dobra. Z uwagi na to, że wszystkie questy w naszej okolicy zostały wykonane, postanowiłem wybrać się na południe mapy, gdyż tam są aż 3 dostępne. W tym celu udaliśmy się właśnie do Hornicy. Chciałem również zobaczyć, czy nie mają tam przypadkiem do rekrutowania kogoś, kto zajmować mógłby się tawerną i przy okazji chciałem również zająć się i rozpocząć pracę nad questem z rozdziału 6, czyli polowania na żubry, jelenie i tego typu zwierzęta.
Mamy żubra, mamy żubra. Nawet dwa, czyli możemy wykonać jednego questa. Jezu, jaki ty szybki jesteś. Uff. Dobra, jeden żuber. Żubr ubity. No już, już. O shit. O! <laughs> Wcale się nie wystraszyłem, to nie tak.
Szybkie skurowanie i kierujemy się dalej w stronę Hornicy. Niemniej na szlaku spotkała nas maleńka niespodzianka.
Nie, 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 nie. Gdzie wy jesteście? Lol. Ale to było beznadziejne. <laughs> Dobra, nie było tematu. Myślałem, że te wilki to jakieś wyzwanie będzie większe.
Okej, dzień dobry i witam serdecznie w Hornicy. Jezu, tu są aż 3 questy, serio? Ło, nieźle. Karolina, dzień dobry. Tutaj są. Kunia tu można kupić. Ile za kunia? Królestwo za kunia. Hehe, no na pewno. Dobra. Leonard. Czy mogę ci w czymś pomóc? Chciałem wyremontować dom, nie mam przy sobie młota. Pewnie, zaraz ci przyniosę młotek. Przed chwilą sprzedałem kłody, no nieważne. Kto tu jeszcze ma questa? Norman miał. I Eryk ma. Dobra. Czyli przynieść młotek. Czym tobie mogę pomóc, przyjacielu? Witaj, potrzebujemy pomocy. Ostatniej nocy była straszna burza, zniszczyła dom. Mógłbyś przynieść, zebrać zasoby, odbudować, zapłacę. Dobra. Czego potrzebujesz właściwie? Odbudowa domu. Kłoda i patyk. No dobra, spoko, luzik. Patyki to zaraz tu pozbieram. A tam jest jeszcze jedna misja. Norman, gdzie ty jesteś? Aha, w tej gospodzie. Lub. Dzień dobry, panie Normanie. Czekaj, zapiszę grę może najpierw. Czym ci mogę pomóc, przyjacielu? Możesz mi pomóc z pewnym problemem? No to zależy. Zwierzęta zaczęły się przeludniać, zagrożenie. Czy możesz się ich pozbyć? Pewnie. Co ty chcesz do upolowania? Jeleń albo król. 8? Oż ty w pień? To ładnie. Dobra. To spoczy. No to trzeba zebrać teraz patyczki najpierw. 34 patyki. Ile jest? 7. <clears throat> Hej Leonardzie, proszę, to twój młotek. Dziękuję ci. 30 punktów dynastii. Wspaniale. Eryku, proszę, to twoje rzeczy. Tak. Dziękuję. 30 punktów dynastii. Wspaniale. I słyszymy się, jak ubiję 8 królików albo co? 8 jeleni albo królików.
W poszukiwaniu zwierząt, które musiałem upolować, znalazłem dosyć fajną polankę z jeleniami. To też postanowiłem ich nieco ustrzelić, niemniej udało się ustrzelić tylko 4 jelenie. Wcale to nie było takie proste, gdyż no, w momencie, kiedy żeśmy krzywo trafili, czy nie trafiliśmy ich w głowę, czy po prostu gdzieś w tułów, to one zaczęły biegać w popłochu i to dosyć utrudniało całą zabawę. Niemniej jednak ustrzeliłem 4, no i tu pojawił się problem, gdyż one po prostu gdzieś zniknęły. Całe to stado gdzieś po prostu wyparowało albo się rozbiegło. I tu miałem dwie opcje do wyboru. Z uwagi na to, że respiły się tutaj lisy, a nie króliki, mogłem albo się przespać i czekać do rana na nowy spawn jeleni, albo przejść się po prostu i poszukać królików.
Wiem, że były przed miastem, w tym celu też udałem się przez samo miasto na drugą stronę tej wioski i przechodząc obok ogniska stwierdziłem, że nie ma na co czekać i zrekrutowałem Ingrydę do naszej wsi. Stwierdziłem, że będzie ona wystarczającym nabytkiem, gdyż będzie mogła się zajmować łowiectwem bądź właśnie być rybakiem w przyszłości. Niemniej udało mi się właśnie znaleźć też fajną polankę, na której respiły się króliki.
Okej, wróciłem, zrobiłeś to, co prosiłeś, bla bla, dziękuję bardzo, powinno wystarczyć, bla bla. Kamienna włócznia, nie wiem po co mi. Dostałem łuk? Naprawdę dostałem łuk i klatę? LOL, nieźle.
Po wykonaniu questa od razu udałem się w kierunku Gostovii, jednak na szlaku czekał na nas komitet powitalny.
Kurde, gdzieś ich słyszałem. Tam jest na pewno jeden. To on takie dźwięki wydaje. Shit! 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 Houston, mamy problem. <laughs> Się wystraszyłem. O kurwa. No cholera, naprawdę blisko tu łażą. Dobra, jeden ustrzelony. Przez cztery chyba były. Gdzie one cholera są? Dobra, szybki zapis na wszelki wypadek. Tam jest jeden.
Dobra, jest plan. Idź da ogień. Może się uda. Elo. <laughs> Żyjemy, nie ma źle.
Tak, trochę czasu zajęła ta cała droga z Hornicy przez Gostowie aż do naszej wsi, niemniej jednak dało mi to troszeczkę do myślenia i zacząłem się zastanawiać nad tym, co warto byłoby teraz zrobić i stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie poczynanie jakichś pierwszych kroków, by założyć tytułową dynastię, tak? W tym celu postanowiłem zwiększyć komfort ewentualnego mieszkańca domu, czyli no, żony i dziedzica. W tym celu postanowiłem właśnie wymienić ściany z patyków na ściany z kłód. Postanowiłem nieco upgrade'ować ten domek, gdyż no właśnie taka jest mechanika w tej grze, czyli im lepszej jakości jest dom, tym większy komfort odczuwają mieszkańcy i tym lepiej się czują. Są bardziej produktywni i tak dalej. Co ciekawego to też to, że postanowiłem się zająć nieco ekonomią, gdyż no, koń kosztuje 9000, więc no jak najbardziej warto byłoby się też zająć czymś, co da nam taki przychód tak naprawdę. No i w tym celu postanowiłem postawić szwalnię. I jednocześnie postanowiłem też, że połączę oba fakty, czyli potrzebujemy kogoś, kto będzie pracował w szwalni oraz kogoś, kto da dziedzica. I postanowiłem połączyć właśnie te dwa fakty i znaleźć kogoś, kto będzie pracował jednocześnie w szwalni i da nam tego dziedzica. I to jest właśnie plan na przyszły sezon, tak to można powiedzieć, przyszły rok, czyli znalezienie żony oraz jednocześnie pracownicy szwalni. Tak jak również wcześniej wspomniałem, potrzebujemy nowego sposobu na zarobek i tym sposobem wydaje mi się być, przynajmniej na początek rozgrywki, tworzenie chochli drewnianej z patyków, tworzenie pałek drewnianych z kłód oraz drewnianych mis. Są całkiem spoko, myślę całkiem spoko tak naprawdę sposobem na zarobek, ze względu na to, że jedna pałka, jak widać, kosztuje 18 sztuk monet, misa 4 sztuki monet, no i chochla 3. Z czego chochla to jest dla nas koszt rzędu jednego patyka, więc no jak najbardziej <laughs> one leżą wszędzie, więc no jak najbardziej się opłaca. W tym celu właśnie, by je móc stworzyć, wybudowałem warsztat pierwszego poziomu i kogoś, kto będzie w tym warsztacie pracować, również będziemy w tym odcinku szukać.
Okej, ciekawa rzecz. Ty i twoi mieszkańcy zostaliście zaproszeni na wesele. Wszyscy wezmą udział w uroczystości i będą wesoło się bawić. Albo wznosimy toast za parę młodą, co da nam 15 nastroju, albo świętujemy całą noc i da nam to nastroju 30. Myślę, że spokojnie możemy świętować całą noc. Wszyscy zyskują plus 30 do nastroju. Wspaniale, pięknie, cudownie. O kurde, pogoda jest beznadziejna. No dobra. Dobra. Powoli, powolutku. Pierwsze co robimy to tak. Szybki zapis na wszelki wypadek. Pierwsze co robimy i plan na tą chwilę. Udać się do Gostowi. Co oni tu za misję mają? Czekaj na dalsze wydarzenia, porozmawiaj z Alwinem. Aha, zapłacić podatki. 565 monet. Oż ty pień. No ale dobra, i tak tam musimy się udać i tak może ktoś będzie do rekrutowania. Dobra, udajemy się na szybkości do Gostowi. Dlaczego Hornica ma wszystkie questy? Ja tam nie lubię <laughs> przebywać. Dobra, jedziemy do O, zrobimy tak. Gostowia. W Gostowi sprzedamy te wszystkie rzeczy. Plan jest prosty. Udajemy się do Gostowi w celu zapłacenia podatków i sprzedaży tych wszystkich naszych rzeczy, które udało się wytworzyć. Lecimy na szybko do Branicy w celu zebrania questa oraz do Rolnicy w celu zebrania dwóch questów. W tych dwóch miejscowościach plus w Gostowi sprawdzimy, jakich ludzi można u nich rekrutować. I jeżeli starczy nam czasu tak naprawdę, to sprawdzimy jeszcze po drodze Tutki, Baranice oraz Borowo. W drodze powrotnej przynajmniej. Cofniemy się do naszej wioski. Tak, cofniemy się do naszej wioski i przejdziemy później do... Po opłaceniu podatków w Gostowi oraz po sprzedaży chochli oraz mis, które zdążyłem wytworzyć, zostało mi wystarczająco monet, by móc je zainwestować w rolnictwo w naszej wiosce. W tym celu właśnie wybudowałem pole, które ma 30 kratek i postanowiłem zakupić ziarna lnu oraz nawóz w celu zasadzenia tych właśnie ziarn lnu. Niemniej jednak nie chciałem się tym zajmować ja, a więc troszeczkę pobawiłem się w zarządzaniu i sprawiłem, że wszystko zostało zautomatyzowane. Ok, mam nadzieję, że udało się to zrobić, co chciałem. Sprawdźmy jeszcze, czy tylko pracuje.
Dobra. Pracuję.
Tak jak wcześniej wspomniałem, musimy wybrać się do Branicy w celu odebrania questa, ale również postanowiłem przejść przez te wszystkie wioseczki, które będziemy mieli po drodze do Rostowi w celu zebrania ewentualnych, albo sprawdzenia raczej <laughs> ludzi, którzy się tam znajdują w celu rekrutacji kogoś na stanowisko rolnika bądź kowala. Hej, hej i witam serdecznie w 5 szybki zapis. Lubomira, ty masz questa. Hej, w czym mogę ci pomóc? Zgubiłam łuk, a może ktoś go ukradł, nie jestem pewna. Nieważne, to nie ma znaczenia. Potrzebuję nowego. Czy mógłbyś go dla mnie zrobić? Pewnie. Sprawdźmy jeszcze, czy my mamy w ogóle jakiś łuk. Dobra, to ten upuszczę. Ten używany jej oddam. Oto twój nowy łuk. Jest całkiem dobry, tak. Ten upadł. Dobra, jeden quest z bani, a jeszcze. Zobaczmy, kto tu jest możliwy do przyjęcia. Przebor, który będzie dobrym barterem albo łowcą i jednocześnie zająć się może wszystkim, lub nikt szczególny. A ty kim jesteś? Kowal lub rolnik. 3 dyszki. Niestety. Przebor. 3, 2, 2, 3, 2. Dobra, może zrobimy tak. Lecimy jeszcze na szybko do rolnicy zebrać 3 questy. Zobaczymy, kto tam jest, a jeżeli nie, no to cofniemy się po przebor. Ile ma w ogóle lat? 25, no myślę, że spoko. Tak to właśnie ogarniemy. Także bym chciał kłodę zebrać. Dziękuję. Dobra, lecimy. Powoli, powoli zbliżamy się do rolnicy. Tatam, dzień dobry, witam serdecznie wszystkich obecnych zgromadzonych. Tak, tak, ja ciebie też. Dobra, sprawdźmy, kogo możemy tutaj zrekrutować. 2, 2, 2, beznadzieja. Dobra, lecimy dalej. 2, 2, 2, 2, 3, je, beznadziejna, nie chcę. Tomira, hej. Bywaj. 3, 3, 2, 2, 6. Bogna. Bogna będzie przekozakiem, tak myślę. Czekaj. Romans, tak, wydajesz się być. Skąd pochodzisz? Opowiedz mi coś o sobie. Jakie jest twoje największe marzenie? Co cię tu sprowadziło? Ziemia, gleba, mówiąc dokładniej, chciałam znaleźć miejsce, gdzie będę mogła być samowystarczalna i niezależna. Okej. Uwielbiam tutejszą kuchnię. Okej.
Jak tobie mija dzień? Nie tak produktywnie, jakbym tego chciała, czyli w gruncie rzeczy standardowo. Ok, trudno się mówi, żyje się dalej. Niemniej, wszystko na dwójkę i to na trójeczkę. Myślę, że warto byłoby w nią zainwestować jako żonę. Dobry materiał. Kto tu ma questy w ogóle? Cześć. Nie, serio, kto tu ma questy? Na pewno Moromir, gdzie ty jesteś? Cześć, przyjacielu. Czy mogę ci w czymś pomóc? Przydałaby mi się pomoc. Myślę o powiększeniu pól. Za dużo drzew. Pewnie. Zetniemy drzewa. Kto tu jeszcze jest? Gdzie oni są? Tam, na polach. Okej. Gdzie konkretnie? Tutaj jest dwójka. Kurde, jak fajnie się złożyło. Dobra, szybki zapis. Nadar, siemasz. Czym ci mogę pomóc, przyjacielu? Nie potrafię wytwarzać narzędzi. Czy mógłbyś przynieść mi topór? Pewnie. Topór ci przyniosę. Filiberta. Czołem! Kluski z rosołem. Zapłacę za pomoc silnego mężczyzny. Ok. Jedzenie zaginęło, mam monety, nie ma czasu, pewnie zaraz wracam. Dobra, teraz po kolei. Co jest do zrobienia? 10 drzew trzeba ściąć. Kamienną siekierę przynieść jedną, to proste. Przynieść jagodę i 4 mięska. Gorzej, że się trzeba cofnąć po to aż. Dobra, zróbmy tak. Tą kamienną siekierę to mu wytworzę na miejscu. Nie wytworzę, bo nie mam patyków. Dobra, zróbmy to w ten sposób. Jako że te questy są dość proste, przejdźmy się jeszcze do Denicy. Idąc do Denicy sprawdzimy, kto tam jest, cofniemy się do naszego miasta. Taki mam plan. Tak, i powracając do naszej miejscowości, zaszedłem jeszcze do Denicy. Niemniej jednak w Denicy spotkamy się już w następnym odcinku także. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze niejednokrotnie. Trzymajcie się i cześć.